Dobry wieczór, pani Halinko.
Dobry wieczór.
The Voice Senior finał. Czym nas zaskoczy ten program jeszcze?
Program, program może zaskoczyć, ale jeśli chodzi o wykonawców, to właściwie oni są bez względu, ci, którzy doszli do finału, to czy śpiewali taki utwór, czy taki. Oczywiście zawsze może być pewna różnica w wykonaniu, że ktoś jest bardziej zdenerwowany, więc troszkę tam mu umknie coś. Natomiast to są już osoby, które naprawdę mają bardzo dużo do pokazania, do zaprezentowania i, i umiejętności wokalnych, świadomości, a przy tym ogromnej pokory i czegoś takiego, co wydaje się, czasami ja miałam takie wrażenie na próbach, jak słuchałam, akurat jedną z uczestnik, że ona mogłaby już na świecie śpiewać w konkursach światowych. Jest wybitna. Nie wszyscy są wybitni, bo każdy ma inną drogę, prawda? Nie każdy y, śpiewał wcześniej, bo to też jest różnie. Niektórzy nawet mieli swoje zespoły albo, y, albo kończyli jakieś szkoły, więc są bardziej przygotowani. Są po prostu świetni i właściwie ci, którzy doszli do finału, to wszyscy są na pierwszym miejscu.
Dokładnie, ma pani rację. A gdyby pani była w innej sytuacji, gdyby pani się mogła postawić w ich e, ciele, czy miałaby pani na tyle odwagi, żeby dopiero już w wieku seniorskim, na emeryturze iść i zrobić coś takiego, co wywróci ich życie o sto osiemdziesiąt stopni?
Tak. Ja należę do takiego y, damskiego kamikadze i y, w późnym czasie, kiedy już miałam syna, chodził do szkoły, ja zaczęłam studiować psychologię.
Okej.
Mam w tej chwili dwa fakultety, którymi jestem zainteresowana i jak tylko mi czas pozwoli, to na pewno będę realizować. Y, ciekawość życia, ciekawość świata, poznawanie jest częścią człowieka. Albo on to ma w sobie, albo nie. Jeśli ma, to będzie tak całe życie do końca. To nie znaczy, że zmieni swój kierunek tego do portu, kierunek do portu.
A jak pani odnalazła swój kierunek życia?
Ja go nie szukałam. Ja po prostu zawsze śpiewałam, pisałam wiersze, malowałam. Taka byłam trochę ulotna. Natomiast był konkurs młodych talentów. Koleżanka zabrała mnie na koncert, powiedziała moja koleżanka na konkurs, ja zaśpiewałam. Potem następny, od razu finałowe jakieś te konkursowe, egzam-, nie egzaminy, ale jakieś takie były przesłuchania. I zaproponowano mi od razu trasę koncertową. Potem byłam w Złotej Dziesiątce najlepszych.
Ja tylko nie mówiłam nie, bo czułam, że to jest, że to jest moje, to jest naturalne. I to będzie moje zawsze, nawet gdybym jeszcze nie wiem, ile kierunków sobie wymyśliła, żeby poznać.
A uważa pani, że teraz w tych czasach ciężej jest właśnie zdobyć tą sławę, wybić się i pokazać prawdziwy swój talent, bo wiele osób śpiewa tak naprawdę nie mając z tym wiele wspólnego.
Talent to jest coś takiego, że jeśli jest, to on wybuchnie. Jeśli ktoś nie będzie próbował być kimś innym, bo jest modne, to ja będę teraz tak śpiewał, bo. Na początku oczywiście uczymy się, nie mamy doświadczenia, więc mamy wzorce. Ja też miałam wzorce Aretha Franklin, Diana Ross, Brenda Lee, Stevie Wonder. Głównie akurat takich miałam śpiewających. Natomiast w którymś momencie już, już wiemy, słowo jest bardzo ważne. Słowo, o czym zapominają młodzi. Bardzo często zapominają, nie wszyscy oczywiście. Ten przekaz, prawdziwy z serca przekaz, jego przekaz, wyłącznie jego indywidualny, to ten talent musi się przebić. A talent jest zauważalny.
A gdyby pani miała taką moc i siłę, co by pani zmieniła w tym showbiznesie, który jest właśnie w tych czasach?
Dużo bym, nie wiem, czy bym miała, pewnie chciałabym tak właśnie, jeśli to jest możliwe, to czynię, jeśli spotykam młodych ludzi, mówić im o tym wszystkim, jak ja pojmuję, jak ja to widzę. I widzę też duże zainteresowanie tym. Ludzie potrzebują, młodzi zwłaszcza, potrzebują takiego, bo oni są młodzi i jeszcze bezbronni, prawda? Jeszcze, jeszcze niekoniecznie wiedzą. Nie chodzi tylko o wybór piosenki, nawet wybór słów. Kim chcesz być, co chcesz przekazać. Nie, no to jest bardzo wiele, to już no to są takie szczegóły. Z ludźmi młodymi trzeba rozmawiać, trzeba im mówić, jak właściwie to powinno być, żeby oni nie, nie błądzili i na ślepo, prawda? Chociaż czasami jak na ślepo obijemy się o mur i wrócimy na właściwe miejsce.
Dokładnie. Ja tutaj e, co do zawodu i śpiewania postawię kropkę. Ja za panią zapytam, jak pani dba o siebie, jak pani dba o swoje zdrowie i o swoją urodę, ponieważ nasze czytelniczki są bardzo tego ciekawe.
Jak dbam? Za mało śpię, nie, nieregularnie jem, nie dbam w taki sposób, jak pamiętam siebie, to robiłam wcześniej. Bierze się to stąd, że mam bardzo dużo pracy, bardzo dużo <laughs> zajęć i nie nadążam ze wszystkim. Ale E, jeśli już y, jest ten moment, że mogę, to staram się naprawdę oddać siebie totalnie temu, co jest najwyższe i najlepsze i najmocniejsze dla mnie.
A czy po wielu latach nie ma pani czasami dość i powiedzenia sobie stop, ja chcę wreszcie odpocząć?
No może na tydzień.
Okej. Czyli pani ma taki wieczny niedosyt tego wszystkiego.
Nie potrafię żyć bez y, działania, nie potrafię żyć bez muzyki, nie potrafię żyć bez poezji, nie potrafię żyć bez koncertów, teatru czy muzyki klasycznej, która nie jest akurat moją takim kierunkiem, moją, moim największym zainteresowaniem, ale wszystkie artystyczne dziedziny są mi ogromnie potrzebne.
Mhm.
Trochę maluję, trochę piszę. Tak sobie jakoś żyję.
A gdyby nie muzyka pani w pani duszy grała, to co innego?
Gdyby nie muzyka, to skończyłam psychologię. Ale nie porzuciłam muzyki, dlatego że skończyłam psychologię. Pewnie bym pisała.
Mhm.
Nie wiem, ale nie przestanę śpiewać, póki żyję, póki mam siły.
I to najważniejsze. Pani Halinko, czego ja mogę pani życzyć na ten rok?
Żeby wszystko trwało w normalności. Żebyśmy wszyscy byli sobie bliscy. Żeby ludzie się kochali i nie czynili drugiemu zła. Wiemy, jaki jest świat obecnie. Jest bardzo trudne, trudne są sytuacje, a więc miłości, jeszcze raz miłości wszystkim ludziom.
Ja też pani również tego życzę, tego co pani by chciała życzyć innym, bo to, co płynie zewn- wewnątrz serca, to jest piękne. I bardzo pani dziękuję za wywiad. Życzę powodzenia i trzymam kciuki, żeby wygrała pani drużyna.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dziękuję.